Nie wiem, co mną kierowało, gdy zdecydowałam się przyjąć zaproszenie na rozmowę w tej restauracji. Może desperacja. Może resztki nadziei. A może po prostu fakt, że nie miałam innego wyjścia. Gdy człowiek samotnie wychowuje dziecko i kończy mu się zasiłek, to przestaje być wybredny. Wybiera cokolwiek, co może być szansą. Wchodząc do środka, czułam się jak ktoś, kto przez przypadek wpadł w cudzy sen. Wysokie lustra, lśniące stoły, stukot kieliszków, kelnerzy z minami jak z paryskiej opery. A ja w szarej marynarce z second handu, z małą Majką u boku, trzymającą mnie za dłoń, ściskającą pluszowego królika. Rozmowa kwalifikacyjna miała się odbyć właśnie tutaj, absurdalnie ekskluzywnym miejscu, gdzie zwykle podaje się ostrygi, nie życiorysy. Rekruterka z agencji przez telefon zapewniała, spotkanie z zarządem odbędzie się o dziesiątej w restauracji Blue Marlin, część biznesowa, stolik numer siódmy. Tak więc usiadłam przy stoliku numer siódma, część biznesowa, jak się okazało, była wydzielona niewidzialną granicą, nie linią na podłodze, nie tabliczką, ale atmosferą. Tam siedzieli oni, garnitury, perły, zegarki. A ja, ja czułam, jak materiał mojej marynarki wrzyna mi się w kark ze wstydu. Majka była cicha. Jak zawsze, gdy wiedziała, że mama potrzebuje spokoju. Podałam jej jabłko i zeszyt z kredkami. Sama wyjęłam C V, próbując nie gapić się zbyt długo na ludzi wokół. I wtedy podeszła ona. Kelnerka. Młoda, bardzo pewna siebie, z fryzurą zrobioną w to nie fryzura, to styl i miną, która mówiła wszystko, zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć. Przepraszam, powiedziała głośno, przesadnie głośno, ta część lokalu przeznaczona jest dla klientów biznesowych. Mogłaby pani przejść do ogólnej części, tam bliżej wejścia? Spojrzałam na nią, zaskoczona. Pokazałam na kartkę, na której miałam zapisane stolik numer siedem. Przyszłam na rozmowę kwalifikacyjną. To miejsce zostało mi wskazane. Tak, tak, rozumiem, przerwała mi z kwaśnym uśmiechem. Ale, no wie pani. Tu odbywają się spotkania innego rodzaju. Jeśli pani czeka na kogoś, to lepiej będzie, jeśli usiądzie pani tam. Skinęła głową w stronę stolika przy toalecie. Poczułam, jak rumieniec rozlewa mi się po szyi. Próbowałam zachować godność, ale w środku już płonęłam. Wszyscy przy sąsiednich stolikach słyszeli. Jeden mężczyzna podniósł brwi. Dwie kobiety zerknęły na mnie z czymś między współczuciem a politowaniem. Majka spojrzała na mnie z niepokojem.
Mamusiu, coś się stało. Uśmiechnęłam się do niej, choć miałam ochotę się rozpłakać. Nie, kochanie. Po prostu usiądziemy teraz w innym miejscu, dobrze. Kelnerka już odeszła z miną triumfatorki. A ja, ja zabrałam teczkę, zabrałam dziecko i przeszłam tam, gdzie mnie wskazano. Przy wejściu, między wieszakiem a kaktusem. Usiadłam. Powoli. Tak, żeby Majka mogła znów kolorować. A ja żebym mogła udawać, że jeszcze mam energię na tę rozmowę, na ten dzień, na to wszystko. Siedziałam tam przez dobre dziesięć minut, próbując wyciszyć w sobie złość, wstyd, a przede wszystkim upokorzenie. To nie był pierwszy raz, gdy ktoś oceniał mnie po wyglądzie. Ale to był jeden z tych, które bolą najbardziej. Bo ja naprawdę się starałam. Napisałam nowe C V. Przespałam się tylko cztery godziny, żeby rano przygotować Majkę i siebie. Pożyczyłam marynarkę od sąsiadki. A mimo to wyglądałam nie na miejscu. Wtedy właśnie kątem oka zauważyłam mężczyznę. Nie wiedziałam jeszcze, kim jest. Siedział sam, w części biznesowej, kilka stolików dalej. Obserwował mnie. Dyskretnie, ale uważnie. Gdy nasze spojrzenia się spotkały, nie odwrócił wzroku. Przeciwnie, lekko skinął głową. Od razu pomyślałam, że może to rekruter. Ale zaraz potem, że to niemożliwe. Był zbyt elegancki. Zbyt pewny siebie. Nie miał ze sobą żadnych papierów. Po prostu siedział i sączył espresso, jakby wszystko w tej restauracji należało do niego. Zawahałam się. Byłam już gotowa zrezygnować. Z tej rozmowy. Z nadziei. Z walki. I wtedy Majka spojrzała na mnie i powiedziała. Mamusiu, jak się nie boisz, to wszystko się uda, prawda? Uśmiechnęłam się, choć w gardle ściskało. Prawda, kochanie. Prawda. Więc zostałam. Wbrew sobie. Z wiarą nie w ludzi, ale w siebie. Nie wiedziałam jeszcze, że ten mężczyzna widział wszystko. Że znał tę kelnerkę. Że to miejsce naprawdę należało do niego. I że jedna scena, jedno zdanie wypowiedziane przez nią właśnie zmieniło moje życie. Ale o tym dowiedziałam się później. Zawsze czułam, że świat dzieli się na tych, którzy mają prawo być wszędzie i na tych, którym wciąż się przypomina, że nie pasują. Tamtego dnia, w tej restauracji, byłam po raz kolejny w tej drugiej grupie. I o ile do tej pory jakoś potrafiłam to znieść, tym razem coś we mnie pękło. Może dlatego, że Majka wszystko widziała.
A ja nie umiałam ochronić jej przed tym spojrzeniem kelnerki. Spojrzeniem, które mówiło, nie jesteś stąd. Zejdź ze sceny. Siedziałyśmy cicho przy tym nieszczęsnym stoliku koło wieszaka, a ja próbowałam zebrać się do rozmowy kwalifikacyjnej, która miała zadecydować o moim byciu lub niebyciu. W głowie już ćwiczyłam formułki, odpowiedzi na pytania o asertywność w pracy zespołowej i dyspozycyjność. Ale one brzmiały teraz śmiesznie jak scenariusz komedii, w której nie grałam głównej roli, tylko statystkę. I wtedy podszedł on. Nie rozpoznałam go od razu. Ubrany bardzo prosto jak na miejsce, w którym obsługa nosiła białe rękawiczki. Bez krawata, z zarostem kilkudniowym, ale z postawą kogoś, kto nie musi już niczego udowadniać. Przepraszam, czy pani czeka na spotkanie rekrutacyjne do firmy Holt Vesper? Zapytał spokojnie, głosem, który nie oceniał. Zrobiłam wielkie oczy. Skinęłam głową. Tak, miałam mieć rozmowę z przedstawicielem zarządu. Ale chyba doszło do jakiegoś nieporozumienia, bo... Bo kazano pani usiąść tutaj i dokończył za mnie. I przez chwilę wydawało mi się, że w jego oczach zobaczyłam coś między ironią a współczuciem. Jeśli mogę, dodał, chciałbym przeprowadzić to spotkanie osobiście. Jeśli oczywiście pani się zgadza. Patrzyłam na niego z wahaniem. Czy to był jakiś trik? Czy może ktoś chce sobie ze mnie zakpić jeszcze bardziej? Ale coś w jego spojrzeniu było inne niż wszystko, co wcześniej widziałam. Tam nie było ani krzty wyniosłości. Tylko zainteresowanie. I dziwny rodzaj ciepła. Zgadzam się, odpowiedziałam w końcu. Uśmiechnął się i przysiadł się do stolika. Majka spojrzała na niego podejrzliwie, ale po chwili, widząc, że uśmiecha się też do niej, zrelaksowała się i wróciła do kolorowania. Jestem Rafał, opowiedział. Zajmuję się reorganizacją naszej firmy. Szukamy nowych ludzi. Ale niekoniecznie tych, którzy mają idealne papiery. Szukamy tych, którzy mają siłę. Skinęłam lekko głową. O sile mogłam mówić godzinami. Ale pytanie, czy to kogokolwiek interesowało. Widzę w pani oczach, że dziś nie był łatwy dzień, powiedział nagle. Ale proszę, niech mi pani powie nie o tym, co pani umie z Excela. Ale czego pani się w życiu nauczyła? Zaskoczył mnie. To pytanie nie padło jeszcze nigdy. Spojrzałam na Majkę. Potem na niego. Nauczyłam się nie liczyć na cud, powiedziałam powoli. Ale też nie zamykać drzwi, gdy ktoś zapuka. Uśmiechnął się lekko. A zawodowo?
Nauczyłam się łączyć deadline z temperaturą trzydzieści osiem u dziecka. Prowadzić korespondencję z klientem, trzymając telefon barkiem, bo w drugiej ręce jest pielucha. I że nie trzeba krzyczeć, by być skuteczną. Widziałam, jak go to rusza. Nie mówił nic przez chwilę. Potem zapytał. A jeśli powiem pani, że praca już jest? I że właśnie pani została wybrana do zespołu, który ma odpowiadać za strategię społeczną naszej firmy? Między innymi i tworzyć miejsca pracy dla samotnych matek? Myślałam, że nie dosłyszałam. Że jak to? Bo widzi pani, powiedział, nachylając się, i ja dziś miałem tylko obserwować. Z ukrycia. Ale pani zrobiła coś, czego nie da się nauczyć z podręcznika. Zniosła pani upokorzenie bez sceny. Usiadła pani dalej, z godnością. Uspokoiła dziecko. I nadal jest pani tutaj. Gotowa rozmawiać. Milczałam. Nie umiałam znaleźć słów. Rafał wstał i wyciągnął rękę. Anna, to nie będzie łatwa droga. Ale obiecuję jedno, już nigdy więcej nikt nie powie pani, że nie pasuje do wnętrza. Uścisnęłam jego dłoń. W oczach miałam łzy. Nie ze wzruszenia. Z ulgi. Z poczucia, że ktoś w końcu nie widzi we mnie problemu, ale odpowiedź. Nie wiedziałam, że gdy Rafał wrócił potem za bar, pierwszą rzeczą, jaką zrobił, było wyciągnięcie telefonu. I że do kelnerki, która tak ochoczo wskazała mi właściwe miejsce, wypowiedział tylko jedno zdanie. Pani dzisiejsza zmiana była ostatnia. Proszę się więcej tu nie pojawiać. Obudziłam się o piątej rano, zanim jeszcze zdążył zadzwonić budzik. Nie z nerwów. Z ekscytacji. Ale takiej, której jeszcze nie znałam, spokojnej, dojrzałej, jakby moje życie po raz pierwszy od lat znalazło się na prostej drodze. Nie ścieżce przez bagna. Majka jeszcze spała, przytulona do swojego króliczka, z buzią rozchyloną jak pąk. Pocałowałam ją w czoło i szepnęłam. Mama idzie dziś zmieniać świat, dobrze. Oczywiście nie powiedziałam jej wszystkiego. Że to nie będzie zwykła praca. Że nie będę odbierać telefonów w call center ani przekładać faktur w archiwum. Bo sama jeszcze tego nie rozumiałam do końca. Rafał nie dał mi konkretnego opisu stanowiska. Tylko zdanie, które brzmiało jak manifest. Stworzysz przestrzeń dla tych, których system zapomniał. W tamtej chwili nie wiedziałam, czy to poetycka forma asystentki zarządu, czy żart wizjonera. Ale teraz, ubrana w skromną granatową sukienkę z dokumentami w torebce i kawą na wynos w dłoni, miałam ochotę w to uwierzyć.
Siedziba firmy znajdowała się w nowoczesnym biurowcu. Szkło, beton, drewno. Zbyt eleganckie jak na moje dotychczasowe standardy, zbyt ciche, zbyt uporządkowane. Jakby ktoś posprzątał nie tylko przestrzeń, ale i wszystkie emocje. W recepcji dziewczyna w garsonce spojrzała na mnie, potem na ekran monitora, a potem znów na mnie, tym razem z delikatnym uśmiechem. Pani Anna Nowicka. Tak. Zapraszam do gabinetu pana Rafała. Oczekuje pani z niecierpliwością. Nie wiem, co bardziej mnie zaskoczyło, że ktoś na mnie czeka, czy że czeka z niecierpliwością. To nie był klimat, do którego byłam przyzwyczajona. Gabinet Rafała mieścił się na końcu przeszklonego korytarza. Gdy weszłam, siedział przy stole konferencyjnym z laptopem, notesem i bukietem słoneczników. Na dobry początek powiedział, wręczając mi kwiaty. Żeby pamiętała pani, że przyszła tu jako światło, nie jako prośba o pomoc. Nie umiałam odpowiedzieć. Tylko uśmiechnęłam się z wdzięcznością. Usiądźmy, wskazał miejsce naprzeciwko. Zaczęłam wyciągać C V, certyfikaty, referencje, ale on tylko uniósł rękę. Nie będziemy o tym dziś rozmawiać. Dziś chcę pani coś pokazać. Otworzył laptopa i obrócił ekran w moją stronę. Na monitorze była prezentacja. Tytuł: Projekt Re, Start od matek do liderek. Co to jest? Zapytałam szeptem, przeczuwając, że odpowiedź mnie zaskoczy. Coś, co otworzyłem od miesięcy, ale nie miałem właściwej osoby, żeby to rozpocząć. Pani ma zostać koordynatorką tego projektu. Mówiąc prościej, stworzyć zespół kobiet takich jak pani. Samotnych matek, kobiet po przerwie zawodowej, tych, które potrafią więcej niż mówią. Zbudujemy wspólnie dla nich program mentoringowy. Szkolenia. Przedszkole przy firmie. Miejsca pracy. Szanse. Zamilkłam. Zgubiłam się między jego słowami, a moimi niedowierzającymi myślami. To była propozycja, jakiej się nie spodziewałam. Ani trochę. Rafał, zaczęłam, a potem zorientowałam się, że mówię do właściciela firmy po imieniu. Ja nigdy nie prowadziłam projektu. Nigdy nie zarządzałam zespołem. Nie mam M B A. Nie wiem nawet, jak się robi budżet. Uśmiechnął się. Ale wie pani, jak się walczy o każdy dzień. Jak się słucha drugiego człowieka. Jak się widzi więcej niż tylko to, co widać. To znaczy, że ma pani najważniejsze kompetencje. A całą resztę nauczymy się razem. Od tego są ludzie. I procesy. Nie wiedziałam, co opowiedzieć. W końcu tylko skinęłam głową i wyszeptałam.
Spróbuję. Nie musi pani próbować. Po prostu zróbmy to razem. Tego dnia nie wyszłam z pracy zmęczona. Wyszłam pełna. I cicha. Tak, jak bywa się po czymś ważnym. Po czymś, co nie tylko zmienia dzień, ale może zmienić czyjeś życie. W drodze powrotnej kupiłam dla Majki lody i zamek z klocków. Kiedy mnie przytuliła, powiedziałam: Córeczko, chyba będziemy mogły się już nie martwić. A ona spojrzała na mnie mądrze i zapytała: Bo już jesteśmy u siebie. I nagle zrozumiałam, że tak. Że czasem w miejsce nie jest budynkiem, biurkiem czy stanowiskiem. Tylko chwilą, w której ktoś powie, pasujesz, zanim zapytasz, czy zasługujesz. Wrócić tam, to był mój pomysł. Nie Rafała. Nie zespołu. Mój. Minęły trzy miesiące od mojego pierwszego dnia pracy. Projekt Re Start ruszył jak burza. Współpracowałam z kobietami, które kiedyś były na moim miejscu po przejściach, po porzuceniu, po przemilczanych historiach. Uczyłyśmy się siebie nawzajem. Tworzyłyśmy miejsce nie tylko do pracy, ale do życia. Byłam szczęśliwa. I właśnie dlatego postanowiłam wrócić. Do restauracji Blue Marlin. Nie z zemsty. Nie po to, by wygrać. Tylko po to, by zamknąć to, co kiedyś bolało. I otworzyć drzwi nowej mnie. Weszłam do środka sama. Bez Majki, bez dokumentów, bez dusznego stresu ściskającego żołądek. Tym razem miałam na sobie lniany garnitur, który sama wybrałam. Prosty, wygodny, elegancki. I buty, w których mogłam chodzić cały dzień, nie udając, że mnie nie cisną. Poprosiłam o stolik numer siódmy. Kelner przytaknął z uprzejmym uśmiechem. Inny niż tamtej dziewczyny. Ale to była ta sama dziewczyna, która kiedyś kazała mi zejść. Ujrzałam ją kątem oka, stała przy barze z tą samą fryzurą, ale innym spojrzeniem. Niepewnym. Nerwowym. Nie jestem złośliwa. Naprawdę nie. Ale kiedy nasze oczy się spotkały, w jej twarzy pojawił się cień rozpoznania. I wtedy Rafał wszedł. Nie dla efektu. Po prostu, bo się umówiliśmy na lunch służbowy. Ale zrobiło się cicho. Jakby powietrze w sali poczuło, że coś tu zaraz się wydarzy. Podszedł do mnie, pocałował mnie w policzek i powiedział: Anna, wszystko gotowe. Dziś zatwierdzamy program szkoleniowy. A potem idziemy świętować. Usiedliśmy. I wtedy kelnerka podeszła. Ta sama, która kiedyś wyrzuciła mnie z tej przestrzeni.
Dziś miała zgaszone oczy i plastikowy uśmiech. W ręku tablet do zamówień. I delikatne drżenie palców. Czy coś państwo już wybrali? Spojrzałam na nią. Nie z pogardą. Z ciekawością. Myślę, że zacznę od herbaty z imbirem. Dobrze smakuje w części biznesowej, prawda? Jej uśmiech lekko się załamał. Ale to Rafał wstał. Przepraszam panią na moment, powiedział do niej łagodnie. Czy możemy na chwilę porozmawiać na zapleczu? Nie słyszałam, co powiedział. Ale wiedziałam, co się stanie. Wrócił po kilku minutach. Spojrzał na mnie i usiadł. Długo się nad tym zastanawiałem, powiedział cicho. Czy warto karać, czy uczyć? Ale uznałem, że dzisiejszy dzień jest odpowiedni, by zamknąć tamten rozdział. I dać sygnał całej ekipie, że tu nie ma miejsca na dyskryminację. Nigdy. Skinęłam głową. Nie czułam triumfu. Czułam sprawiedliwość. Spokój. Potem przyniósł nam lunch inny kelner. Profesjonalny, ciepły, bez żadnych masek. Jedliśmy w milczeniu. Ale to nie było niemilczenie. To było milczenie dwojga ludzi, którzy przeszli coś razem, choć tak naprawdę zaczęło się to od osobnych stolików. Kiedy wychodziłam, jeszcze raz spojrzałam na salę. Na kobiety w marynarkach. Na mężczyzn z laptopami. Na szklanki z wodą z cytryną. Na to, co kiedyś mnie wykluczyło. I pomyślałam, nie chodzi o to, gdzie siedzisz. Chodzi o to, czy masz przy sobie ludzi, którzy widzą cię naprawdę. A ja ich miałam. Rafał. Zespół. Moje dziewczyny z projektu. I Majkę, która wieczorem, gdy opowiedziałam jej, jak dziś siedziałam przy stoliku numer siedem, zapytała. A czy tym razem ktoś cię tam zaprosił?
Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Jeżeli Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że warto opowiadać kolejne. A jeśli chcecie więcej takich codziennych opowieści, zasubskrybujcie kanał Historie na co dzień i kliknijcie dzwoneczek, żeby żadna nowa historia Was nie ominęła. Do usłyszenia już wkrótce. Ale